Hola amigos, witam Was na moim kanale. Ja jestem Ola Hania i zapraszam Was na dzień z życia łyżwiarki figurowej na obozie w Ośrodku Przygotowań Olimpijskich. Jesteśmy już tutaj aktualnie siódmy dzień. Pokażę Wam szybko nasz pokój. Tutaj się wchodzi, mamy szafy. Tutaj spała Werka, która niestety nas już opuściła. Była tylko na tydzień. Tutaj na środku śpię ja i tutaj jest łóżko Maliny. My śpimy w tych nowych pawilonach i serio, tu jest wszystko takie nowiutkie. Czujemy się prawie jak na wakacjach. To jest nasz balkon. Tadam! Dzisiaj jest najlepsza pogoda, więc wybrałam idealny timing na nagranie tego vloga, bo przez resztę dni będzie znowu padać i wiać, a gdyby ogólnie nie było tych drzew, albo ten pawilon by miał na przykład parę pięter wyżej, to mielibyśmy przepiękny widok na morze. Czekajcie, zrobię wam zbliżenie, nie wiem, czy to widzicie, ale tam idzie z oddali dostrzec morze. Malina, say hi to the vlog.
Hi.
Good. Ogólnie mamy godzinę siódmą czterdzieści trzy i na ósmą idziemy na śniadanko. Bolą mnie plecy. I w wielkim skrócie mamy tutaj pięć treningów dziennie, po śniadaniu trzy i po obiedzie dwa. Zazwyczaj składa się w to trening na sali judo, specjalistyczny, drugi trening na sali judo, basen, bieganie na plaży, jeszcze jeden trening na plaży, albo czasem idziemy na siłownię, a czasem trener nam troszeczkę odpuszcza i idziemy sobie pograć w siatkówkę albo w jakieś inne gry i zabawy. Myślę, że to by było na tyle ze słowa wstępu. Kupiłam kubek z napisem Władysławowo. To jest kubek kapitański, jest napisane. I tutaj są nazwy różnych węzłów. Nie rybackich, tylko jak się nazywa ten, co jest marynarskich. Pozdrawiam. Aktualnie sobie grzeję moją kawkę w czajniku. Cheers for me. Gorące, fuck. Dostaliśmy właśnie info, że mamy dzisiaj tylko dwa treningi. Pierwszy o dziewiątej czterdzieści pięć i mamy się stawić na plaży z telefonami. I mam przeczucie, że będziemy biegli na Rozewie. Ale dzisiaj jest niedziela, ładna pogoda, więc plaża pewnie będzie dosyć zaludniona. Zapowiada się ciekawie, ale nie wiem, nie wiem, nie jestem pewna, zobaczymy. Myślę, że ten vlog będzie klejony i pokażę wam też inne treningi, bo trenujemy pięć razy dziennie, a nie dwa. No ale że dzisiaj jest niedziela, to plan jest troszeczkę zmodyfikowany i zgubiłam kartę na posiłki, więc będę musiała jakoś przejść dołem, górą, nie wiem, zobaczymy. Sezamie, otwórz się.
Tu mamy rozpiskę dań. Uwaga, muszę jakoś przejść. Dobra, done. Tutorial na to, jak zjeść śniadanie w ośrodku. Bierzemy tacę. Wczoraj brałam coś na wynos i mam sztućce już, więc posłużę się nimi. Serweteczki. I jedziemy. To jest moja ulubiona stacja. Ja mam połowę swojego bananka. Biorę sobie serek wiejski może, miseczkę, daktyle, posiekane płatki migdałów. Tam mam zdjęcia sportowców. My yogurt bowl is ready. Wziąłem jeszcze taki serek waniliowy. Bon appetit for me. Cheers. Co tworzysz?
Hot doga.
Fun fact, tutaj po obiekcie są porozstawiane wagi. My też na piętrze mamy. Ale tu znalazłyśmy wagę z miarą, więc ja się chętnie zmierzę. Uwaga. I'm hoping for metr siedemdziesiąt, Boże.
Metr pięćdziesiąt siedem.
sześćdziesiąt siedem.
Sześćdziesiąt siedem wiedziałam.
Jesteśmy właśnie na plaży, jak widać, i dostaliśmy jasne polecenie, że mamy dobiec o tam na przylądek Rozewie. I musimy zrobić zdjęcie kamienia, który tam leży, i dotrzeć z powrotem. Myślę, że uwiniemy się w godzinkę, mam nadzieję, troszeczkę więcej może. Ja zmieniłam spodenki na krótkie, mam tutaj nereczkę, będę miała tu kamerę, tu telefon, okularki siedzą, tam jest nasz cel. Załączam sobie trening outdoor run. trzy, dwa, jeden, let's go. Hello, hello. Mamy już piętnaście minut biegu, dwa kilometry. Jak na razie jest dobrze. Żałuję tylko, że się bardziej nie posmarowałam jakimś filtrem, bo słońce świeci i ja się jeszcze nie rozbieram, bo wolę się nie opalić niż się spalić. Myślę, że jesteśmy gdzieś mniej więcej w połowie. Widzimy się gdzieś dalej.
A few moments later.
Hello, hello. Mamy trzydzieści minut biegu, cztery kilometry czterysta metrów i jesteśmy na Rozewiu. I chyba chodziło o zdjęcie z tym murkiem, więc here I am, nawet się nie zatrzymuję. Wykonuję zadanie, zdjęcie z murem. Wracamy. Chce mi się siku i chce mi się pić. Woo! pięćdziesiąt pięć minut biegu. osiem kilometrów to najwięcej, ile przebiegłam w swoim życiu. I słuchajcie, ja się tak zastanawiam, czy nie pyknąć dzisiaj swojej pierwszej dyszki. Okej, mini update. Mam dziewięć i pół kilometra. Dobiegłam sobie do części nieco bardziej zaludnionej, bo tutaj są dwie knajpy. Czy ludzie się na mnie patrzą? Tak. Do I care? Nie.
Mamy dziewięć osiemset, więc jeszcze dwieście metrów. Już prawie. I guys, mamy to godzina dziesięć.
Two hours later.
Mamy teraz godzinkę trzynastą dwadzieścia pięć i korzystając z dzisiejszego słońca, poszliśmy się opalać. Przed naszym pawilonem. Posmarowałam się takim masłem kakaowym. Cała jestem tłusta. Szczerze mówiąc, mam wrażenie, że bardziej się opalam niż na wakacjach na Lazurowym Wybrzeżu w tamtym roku, bo byłam w Nicei drugi raz i no, pogoda niestety nie dopisała.
Later.
My już wykąpane i przebrane lecimy teraz na obiadek. Specjalnie pojechałyśmy windą, żebym zrobiła wam fit check. Bon appetit for me. Mam standardowo moją już nieskomponowaną sałatkę of the day, ale nie było dzisiaj grzaneczek niestety. Wracamy już z szybkiego spacerku. Pokażę wam, co tu mniej więcej jest. A więc tutaj mamy na przykład boisko do tenisa, piłki nożnej i koszykówki w jednym. Korty tenisowe part one, korty tenisowe part two. Tam mamy taką bardzo ładną fontannę, która jak byliśmy tutaj rok temu, to jeszcze była nieczynna. W ogóle mi się tak podobają te płaczące wierzby, te idealnie równo ścięte krzaczki. Tu jest pawilon, w którym spaliśmy rok temu. Tam też jest jadalnia, ale to jest aktualnie w przebudowie. Tak to będzie miało się prezentować. Będzie jakieś przejście takie ala. A tutaj mamy basen. Tam się wchodzi i tam pływamy właśnie. Takie troszkę mniejsze boisko z piaskiem do piłki ręcznej. Słynna sala judo. O, hi Melex. Za mną jest jeszcze ogólnie taka hala, gdzie są dwie duże sale gimnastyczne i tam też byliśmy na siłce. Boisko do piłki, stadion i tam zmierzamy w stronę naszych pawilonów, za którymi... Co jest?
Plaża.
Nie plaża, tam, tam jest to takie...
Do posiedzeń, imprez, w sensie tam.
Tam się rzuca chyba kulą.
A, tak. Rzut oszczepem, dyskiem i pchnięcie kulą.
Podczas treningu zabrania się wstępu na teren rzutni, żeby nic cię nie jebło.
Pchnięcie kulą, rzut dyskiem, a tutaj rzut oszczepem. No i tam masz wszystko.
Exactly. That would be it. Przydałoby się jeszcze teraz tylko lodowisko. Jesteśmy na sali judo. Zaraz zaczynamy trening i postaram się wam coś nagrać i pokazać, jak skaczemy, może jakieś rotacje. I zaczynamy właściwy trening, lecimy z rotacjami.
Ja pierniczę. Nie odwróciłam kamery i nagrywałam was. <laughs> Hello. No, wszystkie po kolei. I na zakończenie mamy zrobić dziesięć przerzutów bokiem. Ja może zrobię z małym twistem, bo może bez rąk. Dzisiejszy girl dinner to sałatka grecka. Um, I dołożyłam sobie tutaj takiej ciekawej szyneczki nieznajomego pochodzenia, ale wygląda smacznie. Bon appetit dla nas. Ta sałatka grecka to wydaje mi się na cześć przyjazdu siatkarzy z Grecji, którzy dzisiaj tutaj przyjechali. Co? Julcia powiedziała, że grają w rugby. Ej, to gdzie oni to tutaj trenują? Jak się nazywają rugby, rugbyści? No więc na cześć greckich rugbystów. Cheers.
A few inches later.
I dotarliśmy na zachód. Tak prezentuje się stan słońca o godzinie dwudziestej pierwszej. Zachód nam zrobił trochę psikusa, bo miało się robić tylko ładniej. Słońce się schowało, ale mam herbatkę, więc cheers.
The next day.
Witam się z wami z dnia drugiego. Jesteśmy na śniadanku. Ja mam niezmiennie swoją ulubioną owsiankę oraz kawkę. Widzimy się na którymś z treningów. Dzisiaj mamy fajną akro, więc pokażę wam coś.
Jest za piętnaście, jedenasta i mamy o jedenastej być na siłowni, więc teraz dosłownie pięć minut takiej pozycji, żeby zebrać siły na trening na siłowni. Także widzimy się na siłce. Tak się ona prezentuje, nie byliśmy jeszcze tutaj. Dzisiaj nie trenujemy na sekundy, tylko na powtórzenia i zaczynam od piłeczki lekarskiej dwanaście wyrzutów. Każde ćwiczenie robimy pięć razy, po prostu ja tu teraz zostaję, więc to w sumie dla mnie dobrze, bo nie będę musiała cały czas łazić z kamerą. Ćwiczenie drugie, takie brzuchy. Z piłką lekarską mam tu cztery kilo. Ja to dobrze robię? O Boże. Mogę mieć tu proste nogi? Może być. dwanaście. Biceps. Teraz mamy parę ćwiczeń na górną partię. Nie moja ulubiona partia do trenowania, ale później będą przysiady, martwy ciąg, więc będzie lepiej. Teraz mamy takie wymachy. Zawsze skipowałam to ćwiczenie na siłowni, nigdy nie wykonywałam go, bo jakoś nie miało dla mnie sensu, ale powiem szczerze, całkiem jest męczące. I mamy moje przysiady. Dam sobie po dziesięć. Martwy ciąg. Malutki ciężar, ale don't judge me. Przedostatnie ćwiczenie, skoki na skrzynię. Nie mogę nie wspomnieć o moim incydencie, jaki miałam kiedyś ze skrzynią drewnianą, że tak jakby nie wskoczyłam na nią i wylądowałam na prześwietleniu tego, ale na szczęście nic nie złamałam, ani nic mi nie pękło i mam blizny do teraz. I ostatnie, tricki. Finito. Przyszliśmy na basen, jest godzina dwunasta trzydzieści i mam plan tak popływać sobie z dwadzieścia minut, bo zazwyczaj pływam więcej, dłużej, ale dzisiaj dłużej zrobiliśmy siłownię, więc przepłynę tyle, ile dam radę czasowo. Zobaczmy, jaką mam szafeczkę. dwa cztery dziewięć. Tutaj mamy jedno ucho out, bo kolczyki robiłam jakiś czas temu, już dawno w sumie, ale troszkę wciąż boli. I tak prezentuje się główny basen ośrodka. Dzień dobry.
Mogę już wejść bez wstydu, bo zakupiłam nową kartę za dwadzieścia pięć złotych, bo tamtej nie znalazłam. Hi guys! O M G, what is that? Ugh. Mam moją sałateczkę. Yum. Nie było niestety pomidorków, ale mamy kukurydzę, ogóreczki, pyszne sosiki są tutaj robione. A tu mamy pyszną lemoniadkę miętową. I są lody jeszcze, widziałyście? Lody. No. Bon appetit for me again. Za każdym razem tutaj jak jemy, to mówię bon appetit for me, a jak coś piję, to mówię cheers, więc cheers. Bon appetit, thank you. Look at that. Jest godzinka piętnasta. Mamy już za godzinę trening następny. Na pewno jest sala judo jeszcze jedna i spodziewam się, że pójdziemy biegać, bo nie ma padać. See ya. Hello, hello, mamy siedemnastą dwadzieścia, jesteśmy po treningu na sali judo, a teraz przyszliśmy pierwszy raz na stadion, na biegi. Przebrałam się w shorty, ale szczerze, troszkę wieje. Jakie jest zadanie?
Całe chcesz znać już, czy chcesz teraz poszczególne?
Całe.
Na rozbieganie lecimy trzy kółka, dwa trzydzieści na jedno kółko. Później mamy cztery razy pięćdziesiąt metrów, dwa kółka, trzy razy sto metrów, dwa kółka, dwa razy dwieście metrów, dwa kółka i koniec.
Dobrze. Teraz lecimy cztery razy pięćdziesiąt, zobaczymy, jak będzie z czasem, ale zmęczona jestem.
Odpoczęłaś, Ola, to dawaj, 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 dawaj.
Jestem po czterech pięćdziesiątkach, dwa kółka rozbiegania i zostają jeszcze trzy stówy, dwa kółka rozbiegania i dwie dwusetki. And I'm done. Czuję się średnio, ale musimy pocisnąć do końca. We did it! Okej, moi drodzy, ja się zbieram na kolację właśnie. Myślę, że już będę powoli kończyła tego dwudniowego vlogasa. Zostało nam tutaj jeszcze cztery dni i pewnie w któryś dzień pojedziemy na rowery na Hel. I co? Dzisiaj było pięć treningów. Niektóre były cięższe, niektóre były lżejsze, ale myślę, że mniej więcej pokazałam wam taką formę, w jakiej tutaj trenujemy. Zaraz po tym obozie wylatuję na wakacje. Wracam, jestem parę dni w Polsce i wylatuję znowu w moją najdłuższą podróż życia.
Wow, ale wszystkiego się dowiecie wkrótce. I po tej niesamowitej podróży mam jakieś dwadzieścia cztery godziny na przepakowanie się i wyjeżdżam na kolejny obóz, tym razem z lodem, z łyżwami, więc to będzie oficjalny comeback po dwóch miesiącach ponad bez lodu. Także może być ciekawie. Także dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za oglądanie. Mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. Po więcej kontentu wbijajcie tutaj i tutaj. I do zobaczenia w następnym filmie. Pa!